Damian Śmigielski, jednoślad kropka p l. Jestem na stoisku Rometa, na którym możemy zobaczyć motocykle, e, pod nową nazwą R M T. Jak już wiecie, to jest nowy brand na polskim rynku, ale tak naprawdę jest to po prostu stary, dobry Delim, tyle tylko, że rebrandowany. Tutaj obok mnie jest maszyna, która jest, e, takim mikrochopperem, napędzana silnikiem jednocylindrowym, chłodzonym powietrzem. Sprawdzona konstrukcja, ale, e, zasilany jest już wtryskowo, spełnia normę Euro cztery, więc można bezpiecznie go kupować i na pewno będzie długo na rynku. E, mieliście już do czynienia z marką R M T, bo Leszek testował skuter, e, tej marki, który stoi tam kawałek za mną. Jak pojawią się kolejne maszyny w naszych testach, to będziecie na bieżąco z informacjami o tym, jak one jeżdżą, ile palą i czy warto je kupować. Wśród maszyn R M T stoi też ten Roadwin sto dwadzieścia pięć R, piętnaście koni mocy, rozpędza się do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Maszyna dla tych, którzy uważają, że maszyny sportowe to jest ich droga motocyklowa. Jeżeli zaczynacie swoją przygodę z jednośladami i wykorzystując prawo jazdy kategorii B, na przykład chcecie kupić motocykl wyglądający jak sportowy, to to jest niezła propozycja, żeby się przekonać, czy na pewno ten typ motocykla będzie dla Was odpowiedni. Oczywiście, jak już wspominałem w innych materiałach, jest to stary, dobry Delim, więc nie trzeba się obawiać tego, że będą z tą maszyną jakieś problemy. Poza tym marka R M T jest sprzedawana pod skrzydłami Rometa i tutaj też na pewno wiecie, że nie ma problemów z częściami zamiennymi ani z serwisem. Na stoisku Rometa mamy jeszcze dwa skutery marki R M T. Tego Steezera już znacie, a tu jest model S trzy. Obydwa są napędzane silnikami o pojemności sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych, czterosuwowych, chłodzonych cieczą, z tym, że ten w S trzy jest o dwa konie mocniejszy i ta maszyna rozpędza się do stu piętnastu kilometrów na godzinę, a ta do stu pięciu. Obydwa to są już całkiem spore miejskie i podmiejskie skutery. Oczywiście silnik sto dwadzieścia pięć, e, nie pozwala na bardzo długie wojaże, ale mimo wszystko, e, są to fajne sprzęty, które w mieście na pewno się sprawdzą. Mają duże szyby, wygodne kanapy, schowki pod kanapami, e, hamulce tarczowe. Tutaj naprawdę nie ma się czego wstydzić i w zależności od tego, co bardziej Wam przypasuje, czy w zależności od Waszego wzrostu, czy tuszy, czy po prostu zasobności portfela, macie do wyboru te dwie maszyny. Ta, jak wiecie, już była w teście, więc, e, coś o niej możecie sobie pomyśleć i wyrobić sobie na jej temat zdanie, a ta zapewne bardzo niedługo się już pojawi u nas.
Jednoślad kropka p l.